Niektórzy się zastanawiają, jak Norbert, jak ty masz na to wszystko czas? Jedną rzecz robisz, drugą rzecz robisz, trzecią rzecz robisz. To prawda, wstawać wcześniej trzeba po prostu.
Pytanie na początku tej lekcji brzmiało, czy biuro rachunkowe na ulicy Kłopot będzie kłopotem. No i nie powiem, robili, robili wszystkie swoje obowiązki, natomiast uważam, że można lepiej i jeżeli mam wybór, to mogę nie korzystać z biura, które mnie nie zadowala. Więc to zrobiłem. E, drugą rzeczą, którą było bardziej upierdliwe od tego, od braku informacji czasami od nich, jak zadałem jakieś pytanie, to było brak miejsca parkingowego. Musiałem piętnaście minut dylać na piechotę do nich, bo są w rejonie e, w rejonie, w rejonie, w rejonie tutaj Arkadii, a tu, moi drodzy, tak się rozbudowało, że tam, gdzie był czarny kot i tym podobne, to jest teraz wszystko zabudowane. Nawet teraz tutaj widać, jak budują. To wszystko się buduje i nawet ludzie nie wiedzą, jak jeździć. Mało tego, nie ma miejsca parkingowego, to biuro, więc trzeba było się z nim pożegnać. To raz, dwa, po prostu było mało responsywne. Chociaż coś czuję, że z tą responsywnością to będzie ciężko, bo mój księgowy, jak miałem jednoosobową działalność gospodarczą, po prostu bardzo wysoką poprzeczkę hmm, zapodał, że tak brzydko powiem, i będzie ciężko innym to nadrobić. Natomiast y, przynajmniej ten nowy ma biuro, y, tfu, parking ma i bez problemu, już sprawdzałem, można sobie pojechać, tylko trzeba dać znać wcześniej, że się będzie, żeby mogli otworzyć. No i tyle, więc dzisiaj pożegnałem jedną sprawę. Ładne. Eee, no dobra, jadę do domu. Dzisiaj miałem zrobić zooma, ale stwierdziłem, że jako że mamy Dzień Dziecka, to może w pełni się poświęcę dzieciakom. Nic się nie stanie, jak jeden dzień. Nie będę szalał z popołudniowymi atrakcjami wokół szkoły i tym podobne, to się da łatwo nadrobić. Tak samo wszystkie pity, sryty i tym podobne do księgowych to się da nadrobić. Poza tym do nowego biura muszę zabrać dokumenty, które dzisiaj odebrałem, więc, więc spokojnie, na luzie mi się wydaje, że nic się nic nie stanie. E, można się dzisiaj porozkoszować temperaturą, piękną pogodą. Idę biegać.
Co?
Idę biegać, idę biegać. Za jakieś czterdzieści pięć minut nagranie podcastu, więc się szykuję. Dzisiaj jestem mega zmęczony, bardzo dużo pracy.
Kawa? Ach, i w zasadzie tak mi się nie chce, że... I w ogóle myślę, że to wszystko nie ma sensu. I właśnie żałuję, że dużo osób nie mówi tego, że tak naprawdę takie działanie jest bardzo męczące i bardzo często ludzie nie mają jakby... nie widzą sensu tego, co robią. I to jest najgorsze. Nie widzieć sensu ani jakichś większych pozytywów tego, co się robi. dwudziesta trzecia za piętnaście. I tak się kończy dzień. Jeszcze kąpiel i można odpocząć.
Nie, żebym miał lepszy nastrój. Biegam właśnie, żeby mieć lepszy nastrój. Ech, tak, chwila przerwy. Ech, a, pies dzisiaj nie dawał rady, ciągnie się. Teraz zaczęła szarpać, bo wszystko. Dużo zapachów, może nie wszystko, ale dużo nowych zapachów. Ech, I dużo osób nie mówi taki, że ma gorsze dni. Na przykład e, Mirek Burnejko mówił, że w ogóle taki dzień sobie odpuścić i nic nie nagrywać, albo nagrywać jak najmniej. E, poza tym, to co też mówił on i Gonciarz, to żeby kanał był ciekawy, to trzeba dać w niego jak najwięcej energii, bo ludzie lubią energię. A nie takie pitu-pitu, jak ja gadam. Ale właśnie, żeby te takie dni przezwyciężyć, to ostatnio <laughs> świetnie mi działa e, lista to do albo Nozbe, jak niektórzy wolą, czyli planowanie ostre i zostawienie sobie tych minimum pięciu zadań dziennie do zrobienia, które małymi kroczkami cię e, przeprowadzą albo przybliżą w stronę celu, bo to nie chodzi o to, żeby zrobić to skokiem, ale małymi e, krokami, bo ta cała zabawa polega na, na tym, żeby, że to jest maraton, nie sprint, więc im dłużej, mniejsze kroki, to człowiek bardziej wytrwały, nawet jeżeli gada takie flaki, o, jeżeli gadają takie flaki z olejem jak ja, ale mam nadzieję, że ktoś z tego korzysta. Jeżeli nie oni, to może kiedyś dzieciaki.
A ja też.
Tak. A propos jeszcze ustalania celów i czasu na to, żeby to mieć, to bardzo dużo zmieniło ustalenie priorytetów.
Nadal wszystko mam w plecaku, nic mi nie wypadło.
Ustalenie priorytetów e, takich głównych celów życiowych, co, gdzie, jak dojść i odrzucenie wszystkich projektów bocznych albo jakichś pomysłów, tak żeby się skupić na konkretnych rzeczach. E, I takie sfokusowanie pozwoliło iść z, ze wszystkim do przodu i znaleźć przede wszystkim na to czas. A do tego ma pomoc.